Siema, siema, tu Niszczu i kolejny odcinek Metroida przed nami. Dzisiaj idziemy do Ridley's Hideout i będziemy walczyć tam z Ridleyem. To znaczy, mam nadzieję, że nam się uda go e, dorwać, ale na pewno głównym celem dzisiaj jest to, żeby tam się dostać, a ja w sumie nie zregenerowałem sobie życia. Nie wiem, jak to będzie. Ale dobra, trochę się poregenerujemy tutaj po prostu. Ała, dostałem w tyłek. Aj! Ja nie jestem jeszcze na tyle szybki w tej grze, żeby tak móc fajnie przerzucać się pomiędzy formami kuli a, a normalną formą. Powinienem po prostu to wiedzieć, przyjąć do wiadomości i się nie wychylać. No ale trudno. Oho. No, trochę nam to źle poszło. W ketchupie się utopimy. <laughs> W morzu ketchupu. Patrzcie, w każdej bazie złych musi być pokój z lawą. Tylko dlaczego my tu łazimy po chmurach? To jest dziwne trochę. Ale dobra, przyjmujemy to do wiadomości. Ała. Ale oberwałem. Nie no, spróbujmy trochę się zregenerować. O, dobra. Przynajmniej te pięć. O ja. O ja! No ja nie wiem, jak to będzie z dziewięcioma punktami życia. Ale wydaje mi się, że <laughs> trochę słabo. No ale dobra, no idziemy. <laughs> Już tak, taki los sobie sprawiłem. Mm. <laughs> Najgorzej.
No przykro mi. Zginęliśmy. <laughs> Chyba powinienem licznik deadów, licznik e, śmierci sobie tutaj wrzucić, bo dobrze to idzie. Bardzo ładnie to idzie. No jasne, bijcie mnie, no, no, fajnie, fajnie, fajnie. Spoko. Mamy dwadzieścia życia, damy radę. Musimy być bardziej ostrożni. Nie dawać się głupio zabijać tym, tym właśnie małym stworzonkom, nie? I je rozbijać najlepiej. I nie wskakiwać do ketchupu. Czy tam do lawy. Nieważne. Też nie wiadomo, kiedy screw attack działa. A i tak nadal mówię, że to jest najlepsza broń. Nawet jeżeli parę razy mnie zdążyła zawieść. A! Czasem, czasem człowiek nie zdąży nawet pomyśleć. <laughs> Tej takiej zręczności wymaga ta gra. No wydaje mi się, że jakbym ją tak masterował, to potem już przejście, przejście w godzinie to nie byłby problem. Zresztą, zresztą przechodzenie tego w godzinę to jest właśnie jeden, jeden, e, jeden z wymogów na najlepsze zakończenie, nie? Więc no. Okej. No ja cię, jest nawet ten wstrętny dragon. Nie uważacie, że trochę za dużo tego bydła? Mhm. Za dużo was tu. Tak po lekku. No, fajnie, fajnie. Miło mi. Okej. Dobra. Tu już spokojniej.
W sumie to możemy tu zeskoczyć. I tutaj. I tu już przechodzimy do kolejnego etapu. Uff. Jesteśmy u Ridleya. Ridley's Hideout. <laughs> Tutaj już muzyka taka przerażająca trochę. No ale dobrze. Jak się tu poruszać? W lewo. Najlepiej. Najlepiej w lewo. Dobra, tutaj. O właśnie. To właśnie miało się wydarzyć. Oho, ho. No chyba was porąbało. <laughs> Co to było? <laughs> Game over? Aha. Taki czerwony... Czerwony kolor miało, co się wystraszyłem. <laughs> Ale na szczęście nie. No dobrze, przynajmniej mamy trochę więcej życia teraz, nie? Ale nie wiem, co to było i jak to pokonać. I tego było jeszcze trzy. Trzy były. Aha, wszystkie te pokoje są po prostu takie same. Każdy ma ten sam sekret. No dobra. Taka już uroda tej gry. No dobra, no ale... I tak nadal nie wiem, co zrobić z tymi stworami. Co to jest? One mają podobny pattern do tych. Do... <laughs> Zaś we mnie wjechał czołg. Uff, no tu powiem wam, ciężko. Ciężko będzie. Jeszcze bez żadnego perfidnego, perfidnej opcji na regenerację życia, no to tu mnie nie ma. Tu nie idę <laughs> nawet, tu se skaczą dwa. No bez opcji na regenerację życia to ciężko to widzę. No ale dobra, spokojnie. No przecież trzeba się wyuczyć tej gry i tyle. No. Wjechał we mnie jak taran.
<laughs> No dobra, to już widzę, co, co tutaj jest trudnego. Tamten level to był pikuś przy tym. Tutaj to się w ogóle nie da wyjść zza drzwi. <laughs> Dobra. Zaraz to <laughs> może ogarniemy. Ej. Co ty? Co ty? Co jest? Nawet tam wskoczyć nie umiesz teraz. Trudny level. Dobra, trzeba ich powystrzelać po prostu. No. Tak jest. No! Przecież... <laughs> Przecież sobie... Ała. No chyba, że nie powinienem tu teraz być, bo jest jeszcze jeden przedmiot do zgarnięcia, którego nie zgarnąłem, a który jest w miarę potężny, no ale to dobra. Na razie się pomęczymy, a potem zobaczymy, czy się wracamy, czy nie. No tu naprawdę one zżerają dużo życia. Git.
Get outta here. Oż ty, czym ty jesteś? Nie! No dlaczego? Co to jest? No kurde, no! Co to było? Wskoczył na mnie jakiś wypłosz z nogami futrzanymi. No co to było? <laughs> Co to miało być? Ja się tak nie bawię, już się cieszyłem, już byłem przy tym i mnie pszczoła ściągnęła. <laughs> Dobra, nie, na dzisiaj koniec. Koniec na dzisiaj, mam dość. <laughs> O jacie. Ale masakra. Już byłem, już tego prawie, już to lizałem, po prostu dotykałem palcami, prawie już to miałem, się pośliznąłem i tyle. O jacie. O jacie. Dobra, inna taktyka. Wracamy się, na następnym odcinku wracamy się do Brinstar, żeby zebrać najpotężniejszy item. A potem będziemy dojeżdżać może Kraida albo Ridleya. Zobaczymy. Dzięki za oglądanie. Ja nie mogę. <laughs> Po prostu, co to się wydarzyło, to ja nie wiem. No ale nic, no, dziękuję bardzo. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć.